Witajcie! Oto nasza szkoła. Jak widać, jest ona położona bardzo blisko lasu i jest bardzo związana z naturą.
Dlatego wzięłyśmy udział w tym konkursie, aby przybliżyć młodzieży problemy pożarów lasów.
W ramach akcji Ogień w lesie a przyroda - świadomi zagrożenia pragniemy przedstawić młodzieży z naszej szkoły kilka ważnych problemów i jak powinni zachowywać się odpowiednio w lesie.
A więc powinniśmy czytać tablice informacyjne oraz ostrzegawcze oraz stosować się do ich instrukcji.
Biwakować tylko w miejscach do tego przeznaczonych. W związku z projektem w naszej szkole zorganizowałyśmy konkurs plastyczny. Uczniowie najmłodszych klas mogli wykazać się swoimi umiejętnościami plastycznymi.
A oto kilka wskazówek dotyczących lasów, które powinniście znać.
Nie zostawiaj w lesie śmieci. Jeśli zobaczysz nielegalne wysypisko śmieci, zawiadom leśnika lub policję.
Jeżeli podczas wycieczki zauważyłeś niebezpieczeństwo dla ludzi lub przyrody, zawiadom policję lub straż pożarną.
Nie używaj ognia w odległości mniejszej niż 100 metrów od granicy lasu.
W lesie nie powinno się palić papierosów, ponieważ wystarczy jeden niedopalony papieros, by wywołać pożar.
Nie płosz zwierząt. Nie niszcz gniazd, mrowisk i nor. Nie zrywaj i nie depcz roślin.
Jeżeli widzisz pożar lub sytuację, która może do niego doprowadzić, dzwoń 998 lub 112.